Przez chyba 6 dni byliśmy w Belgii, w Holandii. Takim punktem kulminacyjnym była konferencja, którą zorganizował tamten zbór w Ardenach, w górach. Ładne miejsce, okropnie zimno, ale naprawdę muszę powiedzieć, że ci ludzie słuchali i mieli pragnienie, aby czegoś dowiedzieć się, czego jeszcze nie wiedzieli. I chwała Bogu, myślę, że to udało się. Później mieliśmy jeszcze parę dni takiej społeczności. Mam takie dwa wnioski z tego wyjazdu. Jeden to taki, że wszędzie są ludzie, którzy pragną Boga. Wszędzie są ludzie, którzy szukają Boga. A drugi, że są takie miejsca, które już zostały skazane na zniszczenie. I chyba już nic nie pomoże właśnie w takich miejscach. Ja tutaj pominę nazewnictwo, ale mieliśmy, przynajmniej ja miałem wiele smutków w sercu, będąc szczególnie w jednym mieście. Ludzie są tak ślepi, że aż trudno w to uwierzyć. Ale cieszmy się z tego, że są też ludzie, którzy szukają Boga, naprawdę szukają Boga i ten zbór powoli, powoli się rozrasta, dojrzewa, mają swoje miejsce, gdzie się spotykają. I wiem, że są tam ludzie, którzy chcą dołączyć. Więc pewnie jeśli Bóg pozwoli, że tam będę, czy będziemy za rok, no to zbór będzie nieco większy. A, jeszcze przy okazji. Mamy dzisiaj pośród nas gościa. No, trudno powiedzieć, że gościa, bo to swój, no ale gościa. W czasie naszych modlitw o Polskę dowiedzieliśmy się, że tam niedaleko na Podhalu organizuje się taka grupa wierzących ludzi. No i właśnie Ania, podnieś się, pokaż się. O właśnie, to jest ta Ania. Ona z tej grupy dzisiaj przyjechała tutaj do nas. Witamy Cię serdecznie. Ja tam wybieram się za jakiś czas, będziemy rozmawiali o jakiejś bliskiej współpracy. Nawet górale się nawracają. To już naprawdę koniec świata. Także cieszmy się, bo Polska jeszcze ma nadzieję, jeszcze ma szansę, jeszcze jest taka możliwość, że ten kraj wstanie, stanie na nogi. Amen.
Tylko Tyś jest godzien chwały, tylko Tyś jest godzien czci, tylko Tobie cześć i honor oddajemy, Panie, dziś. Tylko Tyś jest godzien chwały, tylko Tyś jest godzien czci, tylko Tobie cześć i honor oddajemy, Panie, dziś. Wielkie Twe imię, wielkie Twe dzieła są, Panie nasz. Każdego dnia swą łaskę na nowo dajesz nam. Któż taki jest jak Ty? Kto nas kocha tak jak Ty, o Jahwe? Tylko Tyś jest godzien chwały, tylko Tyś jest godzien czci, tylko Tobie cześć i honor oddajemy, Panie, dziś. Tylko Tyś jest godzien chwały, tylko Tyś jest godzien czci, tylko Tobie cześć i honor oddajemy, Panie, dziś. Wielkie Twe imię, wielkie Twe dzieła są, Panie nasz. Każdego dnia swą łaskę na nowo dajesz nam. Któż taki jest jak Ty? Kto nas kocha tak jak Ty, o Jahwe?
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.